Czy można być za młodym, żeby być coachem, albo trenerem personalnym rozwoju osobistego, albo guru sprzedaży? Czy ktoś może być zbyt młody, żeby czegoś cię nauczyć? Zuckerberg zarobił pierwszy miliard w wieku dwudziestu trzech lat, a Forbes, gdy miał trzydzieści dwa lata, zaliczył go do grona najbardziej wpływowych ludzi na świecie. Evan Spiegel, założyciel Snapchata, pierwszy miliard samodzielnie zarobił w wieku dwudziestu pięciu lat. Larry Page, współzałożyciel Google'a, zarobił miliard w wieku trzydziestu jeden lat. Bill Gates, założyciel Microsoftu, pierwszy miliard zarobił w wieku trzydziestu jeden lat. Jeff Bezos założył Amazon i pierwszy miliard zarobił w wieku trzydziestu pięciu lat. Forbes, który cyklicznie publikuje listę Self-Made Billionaires, pisze, że najmłodszą miliarderką na świecie jest obecnie Kylie Jenner, założycielka firmy Kylie Cosmetics. dwadzieścia dwa lata. To są przykłady osób, które założyły firmy działające na nowych zasadach w nowym świecie, w świecie, który bardzo szybko się zmienia. I teraz mam pytanie, czy mimo ich młodego wieku byłbyś w stanie czegoś się od nich nauczyć, na przykład o sprzedaży, o tym, jak zarządzać biznesem, o tym, jakie są potrzeby klienta, o tym, jak działa współczesny świat? Tu naprawdę nie chodzi o tego trenera, coacha i o jego wiek, tylko o ciebie. Czy jesteś gotów stanąć twarzą w twarz ze sobą? Bo to wymaga największej odwagi i to jest oznaką największej mądrości. Dyskryminacja ze względu na wiek to nie tylko dyskryminacja osób po pięćdziesiątce, ale też dyskryminacja osób przed trzydziestką piątką. Odbieranie im prawa do posiadania kompetencji, umiejętności i wiedzy tylko dlatego, że są w określonym wieku.
Jeśli chcesz nakręcić takie video, ale nie wiesz jak, to dawaj do mnie.